Z tej strony Daniel Gamer, to jest nowy odcinek z Minecraft Survival. No, jeśli takiego typu filmy Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a ja Cię zapraszam do oglądania. I no, jak skoro to survival, no to trzeba jakieś podstawowe itemki wziąć. Ja sobie y, wziąłem taką skrzynię. No i będę musiał gdzieś osiedlić się, no. Pozbywać potrzebne rzeczy. Trzcinę chociaż sobie wezmę w sumie na cukier. Albo na, na papier, no bo to, to, to jest dość potrzebne. Jakby, że inaczej. Czy ja wylądowałem na wyspie? Proszę powiedzieć, że nie. Tak jakby nie chcę wylądować na wyspie. No, z drzewami byłoby fajniej. Ale widzę, że drzew nie ma. No dobra. To lipa. Więc trzeba iść gdzieś indziej. Przepraszam, oczka. Potrzebna mi jesteś, dobra. O, dobra, tam są drzewa. Ej, dobra, będę miał już yy, i start. Ej, co to jest? Jakby pierwszy raz to widziałem. Yy, dobra. Mam, o, mam już trzy wełny. Teraz, no tak, teraz mam trzy wełny. No i <clears throat> warto by pozbierać te drzewa. Jeśli to jest kolejna wyspa, widzę, że to chyba już jest naprawdę kolejna wyspa, to chociażbym się na tej osiedlił. No i tutaj bym się zaczął rozwijać. Mm. Na początku bym zrobił sobie szybki crafting. Taki prowizoryczny. No i pokraftowało rzeczy. Yy, chciałbym jeszcze szybko tak sobie zrobić kamienne. Jak będzie tutaj cave, to też będzie bardzo przyjemnie, miło. Yy, dobra. Ale chyba nie będzie żadnego cave'a. Chyba nic takiego tutaj nie będzie. Yy, nie widzę na razie nic. Dużo wody. Dobra. Tutaj widziałem takie puste, fajne pole. Tutaj bym sobie jakiś domek zbudował, ewentualnie bym sobie jakąś dziuplę zrobił. Gdzieś tutaj. A może to bardziej tu? Tutaj.
Albo w sumie tutaj widzę, że są ładne koralowce. Tego nie potrzebuję, tego też nie. Yy, no proszę. Dobra, czy coś tutaj będzie ciekawego? Nie, dobra, ja muszę wypłynąć i zagarnąć powietrze. Ja bym sobie wziął i skrzydła, które po przypaleniu w piecu powinny dać mi barwnik limonkowy. W sumie nie wiem, po co mi to, ale w sumie dla ozdoby albo dla czegoś tam po prostu wezmę sobie. Daj mi to. Dobra, mam trzy. Ej, dobra, bo ja zaraz tu tonę, ej. Mm. Dobra. Idziemy tutaj na tą wyspę, osiedlę się tak na początek, a, po, a później bym jakąś przygodę ruszył, może bym wioskę znalazł. Z villagerami miałbym już o wiele łatwiej przechodzić Minecrafta, dobra, może jednak wezmę to. Dobra, i tutaj gdzieś bym zaczął moją piękną y, przygodę. Y, dobra, jak jakośkolwiek to po prostu zasieję, elo. Dobra. Y, no i trzeba teraz zrobić crafting. No wiadomo, teraz będzie część taka craftingowa oczywiście. Yy, potrzebuję tak drewna. Yy, drewno mam. Jedno łóżko oczywiście, no bo jakby, że inaczej. No dobra, i bym takie prowizoryczne bym szybko zaczął budować. Taki o, szybki. Nawet coś takiego może mi wystarczyć. Yy. Mm. Tak może być. Mm, dobrze. I potem bym w sumie w tym domku gdzieś zrobił taką szybką kopalnię. Nie wiem, po co takie duże to zrobię niechcące. Dobra. No i tutaj trzeba oczywiście. Nie, co ja robię? O Boże. Dobra, nie patrzcie, co ja robię, bo ja po prostu budować nie umiem. Yy, tam widzę, że zombiaki pływają. To całkowicie normalne. Całkowicie. A w sumie dobra, coś takiego.
Dobra. Tak. Dobra, i teraz bym tutaj tak zaczął budować. Grupka taka. Yy, I najważniejsze to jest kamienna rzecz i kopalnia. Yy, to dla mnie jest jak na razie rzecz najważniejsza. Muszę nakopać drewna. Dobra, w sumie niech takie schodki tu na chwilę będą. Tam mała krówka. Chciałbym, yy, bardziej bym wolał yy, osiedlić się w jakimś pustym terenie. Moim zdaniem miałbym o wiele lepiej. Bym zrobił farmę i wszystko, co jest potrzebne mi do przeżycia. Yy, dobra. Yy, drewno mam. Yy, dobra. Dobra. No i taki mały kwadracik powinien mi jak na razie wystarczyć. Tutaj łóżko oczywiście, tutaj jakieś dwie skrzynie. Jeden piecyk moim zdaniem powinien się zmieścić. Mm, dobra. No może za kopalnię bym się wziął. Czy no, no jakaś dziura i tyle. Yy, drzwi też są podstawowe. Yy, dobra, mam już drzwi. No i teraz yy, tutaj bym je postawił. Yy, a dach bym już z czegokolwiek zrobił. Mogę nawet z tego, dobra, już wszystkie deski sobie zrobię, co mi tam. Yy, dobra. Dobra, o taki domek. Jeszcze jednego zabrakło. Dobra. No i spać. <clears throat> Dobra. I teraz szybko tutaj może. Serio, tu jest dioryt? Ej, no gorzej nie mogłem trafić. Dobra. Mam nadzieję, że zaraz przez ten dioryt się przekopię.
Dobra, tu już mam kamień. Fajnie, podoba mi się to. Yy. Będzie problem, coś czuję. Nie wiem, czemu mam przeczucie, że będzie dzisiaj jakiś problem, tylko jeszcze nie wiem jaki. Nie, dobra. To taki jest kamień normalnie. Chcę kamienia. Możecie teraz yy, nie widzieć niczego, więc no przepraszam was za to. Yy, ale no cóż, takie są warunki, jakie są. Mm. Dobra, kamień. Yy, ile bym potrzebował? Czyli tak, mam teraz szesnaście, z czego idzie osiem, na to będzie osiem, trzy i trzy, sześć i dwa. Tak naprawdę mam już ca-, to, co potrzebowałem, wszystko. Yy, więc zróbmy sobie yy, teraz yy, piękny piecyk, yy, siekierę, yy, tutaj kilof i mieczyk. Mieczyk, tu mam mieczyk. Dobra. Yy, to muszę schować i wziąć teraz tak. Tu kilof, miecz, siekiera. Dobrze. Aha, miałem laga jakiegoś. Dobra. Yy, te drewno szybko rosną. No dobra, fajnie w sumie. Bardzo fajnie. Przy, przyda się. Mm. Z tego drewna to ja chyba zrobię teraz węgiel drzewny. Myślę, że to będzie dobra opcja. Dobra. Mm. No to teraz tak. Mam już piecyk w łapie. Stawiam pieca. I szybka akcja. Nie, co ja robię? To trzeba tutaj. Dobra. Dobra, i niech to się przepala. Yy, dobra. No, dobra. Żarcie. Żarcie. O Boże, ja mam tak mało żarcia. Jeszcze niby mam... Yy, dobra. Tyle mi wystarczy. Teraz mi to przepal. Dobra, patyki, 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 patyki. A nawet nie muszę, dobra. Mam szesnaście. Tyle musi mi wystarczyć. Tak jakby. Ja już tutaj muszę wykopać kolejne. No to w sumie nie muszę, ale chcę. Muszę znaleźć chociaż... No dobra, węgiel. Okej, przyda się bardzo. Węgiel na, tej, na tym moim, na początkowym takim poziomie to podstawa survivalu.
Yy, będzie szybko wszystko działać, jak dla mnie. Oczywiście będę chciał jeszcze mechanizm robić tutaj, ekspiarki, żeby jak najłatwiej się żyło w takim świecie. Dobra. Dobra, i możemy iść. W którą stronę by najlepiej pójść? Gdzie by iść? Ja bym poszedł w sumie w tą stronę. Te drewno, no to niech se tutaj będzie po prostu iks de. Dobra. No biegnij. Mm. Dobra, w tą stronę. Yy, więc no. Yy, to, dobra, tutaj wciąż mamy korale, więc zignorujmy je. Dobra, ja znowu tutaj utonę. Znowu, no. Yy, płyń, płyń, płyń. Ja bym dotarł do jakiegoś ciekawego lądu. Mam nawet delfina, delfinek się ma, delfin. Mm, speedrun. Speedrun, po prostu szybki speedrun na ląd. Tylko fajnie było, jakbym znalazł jakiś ląd. Bo teraz to była lipa. Aha, dobra. Co jest? Gdzie jest ląd? Jak na razie to nigdy tak długo nie płynąłem, żeby szukać lądu. Naprawdę. Tutaj są kolejne delfiny. Ej no. No serio, co jest? Nigdzie tutaj nie ma lądu. Tutaj są kolejne korale. Yy, ale co mi mogą korale dać? Praktycznie nic. Ej. Dobra. Płynę dalej. Może zanurzmy się. Tak będzie szybciej. Yy. Dobra. I szukamy dalej lądu. <clears throat> Dobra, to jest jakaś masakra. Ja może zrobię cięcie i widzimy się, jak znajdę jakiś ląd. Dobra, udało mi się znaleźć ląd. Tam jest gdzieś morze, o tam, w tamtą stronę. No ja będę już się teraz kładł tutaj spać, nie? No i trzeba zaczekać, będzie do ranka, nie? Dobra, ja się kładę. I wy teraz macie w sumie następny czas, aż wbijcie tą łapkę w górę, niektórzy się. I mam nadzieję, że wbiliście.
Yy, no i w sumie tu jest tak w miarę okej. Tu mam kanion, lubię kaniony, bo w kanionach zawsze coś się kryje, ale widzę, że ten jest jakiś mały. Znaczy, zazwyczaj jak ja miałem kanion, to do jedenastego, jedenastego poziomu sięgał, a ten jest jakiś taki wysoko podniesiony. A tutaj mam chyba cave'a. No cóż. E, dobra. Dobra, myślę, że tutaj, o, to drzewo wyeliminuję i tutaj będę miał gdzieś moją piękną osadę. E, no, tak. Myślę, że tu będzie ok. Ja może zbiorę to drewno już. I zbuduję już taki mniejszy trochę domek, ale też nie będzie zbyt piękny jak na początek, więc proszę mnie nie, nie zabijać w komentarzach. Yy, więc no, proszę was tylko o to. Yy, coś takiego myślę, że będzie ok. Dobra. Myślę, że to będzie dobra szerokość. Dobra, mam jakieś jeszcze fajne rzeczy do budowania? Oczywiście, że nie. Ale już chociaż mogę wziąć przedmioty, je postawiać. No co jest? Crafting, dobra, crafting postawię tu. Mm. Piecyk już tutaj obok, niech będzie. Mm, no i skrzynie będą tutaj dwie oczywiście. Tutaj obok będzie druga, ale no teraz nie mam na drugą. Yy, dobra, to je, mm, myślę, że teraz jeszcze pójdę po drewno następne. Bo czemu nie? <clears throat> Że w sumie nawet muszę. Takie trochę X D. Dobra. Następne drewno. Yy, dobra. I teraz bym było, jakbym miał tutaj sadzonki, jakby wypadły z tych drzew. I może tam jest cave. Ej, w sumie cave były spoko, bo w końcu bym znalazł żelazo. Yy, dobra. Yy, robię i skrzynia.
Dobra, mam skrzynię. Tutaj sobie postawię. I no, idę do cave'a. Idę do cave'a. Dobra, czekaj chwila, bo tu były sadzonki. Sadzonki bardzo się przydadzą. Yy, tutaj jedno drzewo, tutaj drugie. Jakkolwiek, dobra. No i to. Nie chcę tak jak. Dobra. Czy tutaj jest cave? Nie ma żadnego cave'a. Tamten jak na, na razie dla mnie jest za duży. Albo dobra, idziemy. Idę. Mm, czy tutaj coś... No, żelazo. No i jak można żyć, kurczę. Szkoda, że tylko dwa, ale... No, dwa to coś. To jest też coś. Yy, fajnie by było, kurczę, jakby to było porozświetlane. Możecie też policzyć w komentarzach. Teraz będzie, kurczę. O nie, to jest Creeper, ja nie jestem gotowy na Creepera. Ja nie jestem gotowy na Creepera. Dobra, będę później ek- eksplorował tego, tego cave'a. A teraz bym się zajął budową tego domu. Yy, dobra. Raz, trzy, cztery. Myślę, że tak dotąd. Dotąd bym zbudował, albo nawet dotąd. To było ok. Dobra, więc może w następnym odcinku będzie więcej. A ja już się z wami żegnam. Więc na razie, pa.